Dzień dobry, przed Wami rozkłady roczne na rok dwa tysiące dwudziesty szósty dla osób spod znaku wagi. Jak wygląda rozkład jazdy? Najpierw będzie rozkład na sferę uczuciową, miłosną, potem sfera zawodowa, kariera. Później zobaczymy, jakie w ogóle emocje będą w Was albo Was otaczały. I na koniec rozkład główny, taki duży, na cały rok oczywiście, i zobaczymy, co tam będzie w przekazie. Ok, to zaczynamy. Sfera uczuciowa, miłosna najpierw dla osób spod znaku wagi na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Dobrze, starczy tego mieszania, zobaczmy. Muszę się jakoś tutaj mieścić, te karty są dosyć duże. No dobrze. Królowa buław, o proszę. Król kielichów. I dziesiątka. No proszę, jaki rozkład. Wiecie, co mi przyszło na myśl, jak zobaczyłem ten rozkład? Piosenka Urszuli Sipińskiej? Chłopak z drewna, baba z gumy, czy jakoś tak było? E, no w każdym razie śmieszna piosenka. W ogóle to e, z tą piosenką wiąże się taka historia, że Urszula Sipińska w trakcie występu była przedrzeźniana przez Marylę Rodowicz i jej ekipę. No i doszło do tego, że się autentycznie, no, zaczęły, mówiąc krótko, nawalać na scenie przy wszystkich i potem było pytane, czy to było jakieś celowa ustawka, czy to było rzeczywiście w emocjach. Wygląda, że na, na to, że faktycznie w emocjach, bo potem się okazało, że pod pachą Urszuli Sipińskiej no ciuchy pękły, zrobiła się dziura. No to nie sądzę, żeby to było jakoś tam przewidziane. W każdym razie królowa buław. Kobieta, która wie, czego chce, czuje się atrakcyjna, e, czyli można powiedzieć tak. Jeżeli waga jest kobietą, to kobietą, która będzie czuć, że wie, czego chce, jest atrakcyjna, adorowana, e, dbająca o siebie, inwestująca w siebie. Jeżeli waga jest facetem, to będzie facetem, który będzie Miał świadomość tego, że kocha, potrafi kochać, ma przy sobie osoby wartościowe. Jeżeli jesteś singlem, poznasz kogoś do relacji. Nie mówię do związku. Dlaczego? Bo tu nie ma ani jednej karty sugerującej, że to będzie związek na długo, ale wystarczy, że na ten rok w sferze uczuciowej macie dziesiątkę kielichów. To jest karta mówiąca o tym, że ty i osoby, które ciebie otaczają, będziecie bardzo szczęśliwi. Będziecie naprawdę zadowoleni i no widać, że niczego wam więcej poza sobą do szczęścia nie potrzeba. No chyba tak to by wypadało określić, no nie? No fajnie, super, naprawdę. Mimo że tak jak powiedziałem, no nie ma tutaj perspektywy jakiejś takiej o cesarz, o cesarzowa, nie? Ale jeżeli jest dziesiątka kielichów, to nie ma co gardzić nawet takimi energiami. No dobrze, sfera zawodowa, kariera dla osób spod znaku wagi na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Król mieczy, oho, as buław, gwiazda. No proszę, chcieć to móc, ja bym powiedział. Król mieczy, jeżeli jesteś mężczyzną, to powiem szczerze, że tu już nie będzie myślenia, tu będzie autentyczne działanie. Jeżeli jesteś kobietą, to ten mężczyzna będzie miał tutaj jakiś wpływ na to. Ale jest as buław. To jest karta mówiąca o tym, że tu będzie podejmowane działanie. Jak jest as buław, to jest to w sumie coś, czego nie, to znaczy mogłaś, mogłeś wcześniej się tym zajmować, czyli to nie jest takie coś zupełnie nowe, ale zaczynasz ten temat od początku. Więc może być tak, że na przykład otwierasz sklep, może być tak, że decydujesz się na zmianę funkcji, ale w tym samym temacie, w którym dotychczas pracowałaś, pracowałeś.
Mało tego, jeżeli jest karta gwiazdy, to ja bym się zastanowił, czego sobie byście życzyli. Dlaczego? Bo karta gwiazdy to jest karta spełnionych życzeń. Więc jeżeli w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym będziecie sobie życzyli typu nie, no ja to już dobrej roboty to nie znajdę, no to gratuluję, <laughs> to gratuluję, dlatego że prawdopodobnie góra tego wysłucha i faktycznie dobrej roboty nie znajdziesz. Gwiazda to jest karta mówiąca, że coś ci jest przeznaczone odgórnie, że jest jakieś życzenie twoje, jest jakiś przekaz, coś tu jest dla ciebie wyszykowane i jak najbardziej spełni się i twoje życzenie, i twoje marzenie. Więc ja bym powiedział, że bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale tak jak powiedziałem wcześniej, zwracam wam na to uwagę szczególną. Zastanówcie się, co wy sobie życzycie albo co sobie mówicie, żebyście sobie potem sami dosłownie nogi nie podłożyli. No dobrze, a jakie uczucia, emocje ogólnie będą na rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Zobaczmy. Ogólne uczucia, spokojne, o proszę. To jest karta mówiąca o tym, że początek roku tak naprawdę, ja wiem, no może nie połowa, ale zaczynacie rok w pełnym spokoju. Wyciszone, pogodne, skupione. Czyli nie ma tutaj w sumie chyba nic, co ja bym uznał, że może ciebie niepokoić albo niepokoiło. Jeżeli ty jesteś spokojną osobą, to znaczy, że wszystko idzie zgodnie z planem. Jeżeli ty jesteś spokojną osobą, to znaczy, że nic się wcześniej złego nie wydarzyło. No i dobrze, i prawidłowo. E, czyli no taki jest początek. Wyciszony, pogodny, skupiony, e, czy skupiona oczywiście, no nie, więc bardzo dobrze. Zobaczmy w takim razie drugie uczucie. Pełen, pełen szacunku. Ja bym powiedział tak. Czy to jest kwestia e, miłosna, czy to jest kwestia zawodowa? Wygląda na to, że obie strony będą potrafiły się uszanować. Nie będzie między wami kłótni. Będą normalne rozmowy. E, zobacz, tu jest jeszcze napisane poważne, uprzejme, pełen podziwu. Czyli z jednej strony ty będziesz mieć kogoś, kogo będziesz uważać za osobę wyjątkową dla ciebie, a z drugiej strony może być tak, że to ty będziesz postrzeganą osobą jako tą uprzejmą i jako tą, która zasługuje Na pełen szacunek, na to, żeby temu komuś, no może nie cześć oddawać, bo to już zaczyna wtedy jechać normalnie jakimś defiladą dosłownie, ale nie, no bez przesady. E, ale niepewność. Jest na koniec jeszcze jakieś takie, jak to się, e, jak to w Brzyduli było? Dobrze jak nie za dobrze, nie? Czyli będzie ciebie, będziesz się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi, bo jeżeli nic się złego nie dzieje, to chyba jest cisza przed burzą. Dosłownie będziesz mieć takie odczucie, dlatego ta niepewność, pełen wątpliwości, niezdecydowany. Taka chwiejność w decyzjach. Kurczę, no z jednej strony wszyscy mnie szanują, z drugiej strony e, komplementy sadzą. Tu sprawy idą jak należy. No to w takim razie gdzie jest haczyk? I to będzie w tobie potem właśnie. Ta chwiejność, pełna wątpliwości. No to ja mam zrobić tak czy tak, to ja już nie wiem. Z jednej strony może być w ten sposób, że ty będziesz czuć, że otoczenie tak bardzo wobec ciebie podchodzi pozytywnie, no i teraz, żeby nie zawieść tego kogoś, nie? Czyli podejmowanie decyzji może być potem naprawdę już pod presją i dlatego stąd mogą być te wątpliwości i niezdecydowanie dla odmiany. No dobrze. To w takim razie teraz ten rozkład ogólny na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Zobaczmy. Dla osób spod znaku wagi. Dobrze, starczy. No i sobie zobaczmy. Giermek monet, Rydwan, no proszę. No i to jest ta chwiejność, która była przed chwilą w twoich uczuciach. E, wszyscy będą jakby wobec ciebie tacy spolegliwi. Giermek monet to jest karta mówiąca o tym, że ty wiesz, co masz robić, e, ale też i będziesz osobą, która bardzo chętnie zasięga wiedzy od kogoś. E, będziesz się umiała, umiał dostosować. Wiesz, to może być też na przykład tak, jeżeli chodzi o sferę uczuciową, że ty zrozumiesz, z kim tobie jest naprawdę po drodze.
Że ta osoba jest dla ciebie właśnie taką, która sprawia, że e, przez życie aż chce się iść. No zobacz, jakie masz fajne karty od samego początku. Dobry rok ci się szykuje, no oby potem tam nie wyskoczyło coś jeszcze, różnie bywa. Ale tutaj tak naprawdę to twoje zwątpienie, zobaczmy, no Giermek Buław. E, czyli będzie to w ten sposób, że ty będziesz żyć dniem dzisiejszym i będziesz się bać podejmować jakieś decyzje poważniejsze, długofalowe. E, może to wynikać właśnie z tego, że kurczę, to niemożliwe, żeby było na tyle w porządku, na tyle jakoś taka równowaga i tak dalej, no nie? Będziesz się naprawdę poważnie zastanawiać. Patrz, czwórka kielichów. Czyli yy, dobrze jak nie za dobrze. Jak ci się będzie za przeproszeniem w dupie powodziło, to ty będziesz się zastanawiać, że chyba już jest coś za nudno i trzeba szukać nowego, nowego rozwiązania albo coś, bo, bo podejrzewam, że to jest cisza przed burzą. No nie, słuchaj, na spokojnie, nie nerwowo. Co będzie wyzwaniem dla ciebie, czyli dla osoby spod znaku wagi w tym roku? Pustelnik. Pustelnik, wiesz, to może być w ten sposób, że jak ktoś się przyzwyczaił do pustelniczenia i pozna osobę, z którą nagle się świetnie dogaduje, nagle rozumiecie, e, wspólne tematy macie, rozumiecie co i jak robić, e, świetnie się gada, spędza czas, e, co jeszcze, pomaganie, wzajemność i tak dalej, no to taki człowiek, no faktycznie może w was budzić takie zdziwienie typu, e, ale ja nie wiem, czy ja tego chcę, bo jak znam życie, to się przejadę. No i właśnie masz z tego wyjść. Masz wyjść z tego pustelniczenia i masz wyjść z tego, że jesteś sama sam ze wszystkim. To jest rok, w którym ty tak naprawdę masz osoby, które ciebie będą otaczały i będzie to bardzo pozytywne otoczenie. Nie wygląda na to, żeby ktoś ci tutaj celowo nogę podkładał i dlatego wyzwaniem dla ciebie jest pokonanie bycia tym pustelnikiem. Że za wszystko odpowiadasz sama sam, że decyzje podejmujesz sama sam, że jeśli chodzi o związki, to lepiej nie, bo tak jest bezpieczniej. Ten rok masz jakby dać się ponieść fali pozytywnych wibracji z otoczenia. No, co tobie pomoże lub przeszkodzi?
Dwójka buław. No właśnie, a tam było, pamiętacie co było i to dwa razy. Niezdecydowanie. A tu jest powiedziane, co tobie pomoże. Zaryzykowanie, podjęcie jednak decyzji, bo taka jest dwójka buław. To jest karta mówiąca, ok, waga znalazła się na rozdrożu, ale umie wybrać, czy wrota lewe, czy prawe, czy czerwone. W sumie one nie są chyba czerwone, są bardziej takie różowe. Różowe czy błękitne, no nie? Czyli co tobie pomoże? Śmiałe, odważne decydowanie. Nie bać się decyzji, po prostu działać. Tam miałaś, miałeś tego asa buław, czyli wiem, że chcę coś robić, wiem, że chcę działać, wiem, że jak spotkam tego kogoś, to będzie to naprawdę fajne. No to czego się obawiasz? No przynajmniej na razie nie ma czego. Podstawą roku będzie księżyc. No ta niepewność, bo jeżeli jest księżyc, to jest to karta wyraźnie wskazująca, że ty się boisz tej ciemnej natury czyjejś. Ty się boisz, że jak coś idzie za dobrze, to za chwilę się to wszystko zawali. I, i będziesz żałować i, i znowu będzie płacz i zmarnowany czas. Księżyc to jest lęk, księżyc to jest niepewność, księżyc to jest działanie po omacku, intuicyjne. Wiecie, jeżeli ktoś tobie zaproponuje na przykład, żebyście razem, no nie wiem, coś tam podziałali, no to, to ty od razu będziesz się zastanawiać, no dobrze, ale jakie ten ktoś ma intencje w sumie, nie? I od razu będziecie podejrzewać, że no ja nie wiem, nie wiem, nie, sama sobie dam radę, pan się nie przejmuje, nie? Ale nie pomyślisz o tym, że ten ktoś nie chodzi o to, że chce twoich marchewek, tylko chce po prostu spróbować nawiązać z tobą relację. Co w takim razie odejdzie do przeszłości? No, trójka monet. I to jest właśnie ten twój problem, bo trójka monet to jest podpisanie umowy jakiejś fajnej, awans, e, dogadanie się z kimś, kupno, sprzedaż, e, dotacja. Wiecie, no może być tak, że urzędnik tobie coś podpowie, a ty stwierdzisz, ale ja się na tym nie znam, to lepiej się nie będę w to pakować. Albo będzie dla ciebie jakaś oferta awansu, a ty stwierdzisz, że ja się na tym nie znam. Znasz się, bo tam była ten giermek monet był w przełożeniu. Czyli ty masz wiedzę, a jeżeli nie masz, to ją sobie sama sam ogarniesz. Podobnie może być, jeżeli chodzi o sprawy romantyczne i codzienne. Poradzisz sobie. Ja wiem, wagi to wagi. One muszą kombinować na prawo i lewo i zastanawiać się i tam nie ma, że na, na którąś stronę ostatecznie ta szala pójdzie. No ale dobrze, no zobaczmy dalej w takim razie w myślach, w planach.
Szóstka kielichów. Tak, życie przeszłością. Życie przeszłością, może zajmowanie się dziećmi, typu nie, ja się do tego nie nadaję, ja, mo- ja mam dzieci w domu, ja muszę mieć czas. E, co jeszcze? Myślenie o przyszłości, czyli ja tam wiem, że ja już się tyle nakarałam, nakarałem w życiu, że teraz na pewno nic dobrego z tego nie wyjdzie. No i będziecie tak sobie dokładać, że tak to ujmę, nie? No okej, to co w takim razie w połowie roku? Mag, czyli waga potrafi zdziałać cuda. No, David Copperfield dosłownie. Mag, nie sądzę, żeby to było jakoś coś typu, że wy się chcecie komuś przypodobać. Ja tego tak nie czuję. Nie wy. Skoro wy się boicie podjąć decyzję, to no chyba, że boisz się podjąć decyzję, ale wstydzisz się jednocześnie powiedzieć temu komuś i będziesz temu komuś za przeproszeniem picować, że dobrze, to jest bardzo fajne stanowisko, ja się może i na tym nadaję, ale umówmy się, najpierw poszukaj sobie kogoś innego, a potem dopiero wróć do mnie i powiedz, jeżeli naprawdę już się nikt nie znajdzie, to może pomyślę. No oby to nie było w ten kierunek. Karta maga ogólnie to jest karta mówiąca o tym, że ktoś potrafi naprawdę cuda zdziałać. Z niczego zrobić coś, zupę z gwoździa dosłownie. I życzę wam tego. No dobrze, a wagi w takim razie jako osoby w tym roku? Królowa kielichów. Jeżeli, zobaczcie, tam była kobieta jako królowa buław, a tutaj jest kobieta jako królowa kielichów. Czyli kobieta wrażliwa. Kobieta, e, zobacz, w sferze uczuciowej tobie wyszło, że kobieta ma być kobietą pewną siebie. Ma poczuć tą kobiecość swoją. Jeżeli jesteś facetem, to widocznie ta kobieta będzie grała tutaj jakąś rolę. Że wy będziecie się jej wstydzić może, ale nie w sensie, że e, ona jest taka wulgarna czy coś. Nie, nie, nie. Będziecie się krępować, bo e, jak to Ewa Wachowicz powiedziała swego czasu, faceci się mnie boją. Dlaczego? Bo odniosłam sukces. No to też może być taka opcja. Tutaj Królowa Kielichów odegra jakąś rolę w waszym, w waszej osobie, w waszym zachowaniu. Otoczenie wobec wag. Koło fortuny, czyli jakieś zmiany idą. Mało tego, to są zmiany losowe, słuchaj. Dlatego tu było, musisz podjąć decyzję.
Bo zmiany przyjdą do ciebie z otoczenia, na przykład zmiana pracy, awans, przeprowadzka, poznasz wreszcie kogoś do relacji, albo e, twój chłop, twoja baba będzie nagle osobą do rany przyłóż i wy się będziecie zastanawiali kipiorun. O co tu chodzi? Nie, ja, ja się, ja nie ufam, ja nie wierzę, nie ma mowy i, i właśnie dlatego wy musicie pokonać w sobie tego pustelnika. No dobrze, nadzieja, obawy w takim razie, no to już łatwo się domyślić. Ta, ósemka kielichów. Obawiasz się zostawić to, co masz w tym momencie, ale też i jeżeli wejdziesz w relację, to będziesz się obawiać, że i tak odejdzie, zostawi ciebie i, i będzie po ptokach, no nie? Koniec roku. Oj. Dziesiątka buław. No, powiem tak. Interesy mogą iść na tyle dobrze, że się zaczniesz nie wyrabiać. No to oby to to było, nie? Ale dziesiątka buław ogólnie mówi o tym, że będzie ci z czymś ciężko. Będzie ciężko, na przykład e, dużo zajęć będzie, albo ogólnie jakieś takie poczucie trudu, ciężkości. No, nie jest wyjaśnione dlaczego i ja w tych rozkładach tego akurat nie dopytuję, nie wyjaśniam. W każdym bądź razie końcówka roku może nie być dla was jakaś łatwa. Ale pamiętaj, no, jeśli chodzi o cały ten rok, dlaczego ta trójka monet ma odejść do przeszłości? No pomyśl. Marnowanie sobie szans. Dziękuję.